Powiedział, że wyglądam jak Indianin. <laughs> Może coś być w ten deseń. Ostatnio jestem jak jakiś nomad. Dzisiaj ognisko. Ogień wszystko wypala. Potrafimy wszystko. Potrafisz wszystko, jesteś piękny, jesteś piękna. Wszystko potrafisz. Wszystko, co kiedykolwiek się nauczyłeś, to potrafisz zrobić. Tylko sobie przypomnij o tym. Jak chcesz sobie szybciej przypomnieć, to przyjedź do mnie na taki indywidualny weekend. Wtedy się wydarzy dużo rzeczy w twoim życiu. Taka mała inwestycja w siebie. No. Ja też zainwestowałem mnóstwo rzeczy w siebie. Mnóstwo środków. Mnóstwo przeżyć. Wszystko to jakoś tak się odbywa. Dokładnie tak, jak zaplanowałeś sobie. <laughs> Wszystko tak się odbywa, jak zaplanowałeś. Wszystkiego dobrego ci życzę. Ja właśnie po kąpieli odpaliłem dzisiaj maszynę. Zaczęła chodzić. Boguś mi pomógł. Boguś mi przypomniał to wszystko, ja, ja pamiętałem. Ale on mi przypomniał. Boguś Partyka, jesteś cudowny. No. Ty też jesteś cudowny. A ja też jestem cudowny. Niczym się od ciebie nie różnię. Może poza tym, że coraz bardziej wierzę w siebie. <laughs> Coraz bardziej. Taka moc, wszechmoc, wiesz. Możesz to zrobić wszystko. Wszystko, co zaplanowałeś, możesz zrobić. Tylko trzeba to już zacząć, a nie zwlekać z niczym. No chyba, że masz taki scenariusz, że chcesz poczekać. To wtedy czekasz. Stoisz tak jakby na bocznicy, wiesz, o co chodzi. Nie jesteś takim parowozem, który jest napędzany parą, tylko sobie tam stoisz i czekasz. Tylko na co? Ile lat chcesz mieć, żeby to zrobić? No, najwyższy czas. Tu jestem. Ty też tu jesteś. Razem ze mną. Trzymaj się, wszystkiego dobrego. Zobacz dzisiaj w niebo, bo dzisiaj będą spadały gwiazdy. Zobaczysz. Jeśli masz niebo dzisiaj takie, nie takie jak moje, to zobaczysz spadające gwiazdy. Ale będzie czad.